Dobra, jesteśmy. Tutaj Kamil i Wojtek.
<sighs> No i co to jest?
Druga cze... Drugi part kalamburów. Yy, nie wiem. W ogóle dźwięk mi się nagrywa, bo nie wiem. Nagrywa się dźwięk. Nagrywa. Dobra. Nie testowałem.
Tam jest napisane na tablicy.
Yy, nie wiem. Trzy. A, szpital.
No. Gratulation.
Gratulation to me.
Co to może być?
Jakby co to ten czerwony, to pomarańczowy.
Co?
Jakby co to ten... Yy, to ten czerwony to jest yy, ten. Pomarańczowy. A tego czarnego to w ogóle tutaj nie ma.
Aha.
To jest warzywo i można z niego zrobić
A! Wiem, wiem.
takie coś.
Oh my god!
<laughs> O Boże.
Wiesz, co ja muszę narysować?
<laughs> Nie wiem.
Żebyś wiedział. Pierwsze zdanie ci napiszę, resztę musisz zgadnąć. Zgadnąć. Zacznę od jednej litery i...
Czekaj. Z, T, O, T, A, R. To jest złota?
No. Tak.
A, to czekaj.
No.
Nie wiem, jak się pisze różdżka.
Może...
Bo nie.
R, U, otwarte, S, Z, Sz, Z. Nie wiem to. Różdżka.
Różdż.
Bo ja wiem.
No. Nawet ci trochę podpowiem. Choć masz dużo czasu jeszcze. To jest o, jakby co.
No, ro...
Brawo!
A, tego nie narysuję. Na pewno.
A to napisz tak jak ja. Ja nie wiem, jakby złotą rączkę miała się napisać, narysować.
No ręka i że jest złota.
A to jest taki, no mechanik, tak można powiedzieć, złota rączka.
No, coś takiego.
No to pisuj literki. Bru... Ba... Nie. To jest I tamto?
Czekaj.
A, K. Ba... Ba... Trzy. Zgaduję?
Barykada.
Ło, ale trudne.
Yy.
Oni jakie mi dają trudne.
Boże, krzyczysz, krzyczysz jak twoja siostra.
Dobra, ci napiszę znowu.
<laughs> O Boże, co za...
Albo nie.
Nazwa tego filmu będzie Jak nie grać kalam... w kalambury. Part dwa.
Tamto ostatnie to A. Kampania.
Kom...
Jaka?
Kom... Brum, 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 brum. Hej.
No.
Nie wiem. Jestem taki głupi, że nie wiem.
Kampania wyborcza. Kampania wyborcza pisz.
Tego to nawet ja bym nie zgadł.
Brawo! Uuu, brawo!
Brawo!
A, to to może być? U F O lub Gzygzoki. Co to na serio jest? Jakiś człowiek to ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście łap z dziwną miną.
To są żebra.
To są żebra.
No.
Kościół. Zgadłem.
Brawo.
O, to to łatwe. Mniej więcej.
Czekaj, zgadnę, to już może kończymy. Pod koniec będzie bonus. Pokażemy może twoją twarz. A mojej nie pokażę. Albo pokażę. Nie wiem. A. Wanna.
Gratulacje!
To my zaraz będziemy. Dobra, to już by było na tyle z odcinków Jak nie grać w kalambury.
Najgłupsze kalambury!
Ta świata.
Głupsze najgłupsze.
Z tej strony Wojtek i Kamil.
Odcinku najgłupsze.
Cześć.